Pierwsze Nargis Usupowa. Miejsce drugie Nutsiko Czkenkeli. Miejsce trzecie Julia Trudzik. Miejsce trzecie ex aequo Kinga Kaczor. Miejsce czwarte Martyna Antczak. Piąte Nadia Schmidt. Przepraszam, czwarte ex aequo Nadia Schmidt. Piąte Tasia Szarondącka. Karina y, y, Horna piąte. Szósta Zuzanna Grzyb. Siódma Julia Król. Siódma ex aequo Wernika Kotowicz. Ósma Julia Trąbka-Zawicka. Dziewiąte Milena Mączka. Dziesiąte Katerina Filipio. Dziesiąte ex aequo Amelia Moneta. Jedenaste Kaja Dąbkowska. Jedenaste ex aequo Laura Gruca. Dwunaste Lena Jastrzębska. Dwunaste ex aequo Jana Inagaki. Trzynaste Aleksandra Przybysławska. Czternaste Apolonia Chabowska. Piętnaste Dominika Włodarczyk. Szesnaste Zuzanna Reginia. Szesnaste ex aequo Lucia Kudrnowa. Szesnaste ex aequo Kinga Mączka. Układ z piłką. Pierwsze miejsce Nutsiko Czekenkeli. Drugie miejsce Nadia Schmidt. Trzecie Zuzanna Grzyb. Trzecie ex aequo Tasia Szarchorocka. Miejsce pierwsze. Dziękujemy. Maczugi. Miejsce pierwsze Nargis Usupowa. Miejsce drugie Antczak Martyna. Trzecie Julia Trąbka-Zawicka.
Dziękujemy. Wstążka. Miejsce pierwsze Julia Trudzik, drugie Apolonia Chabowska, trzecie Laura Gruca. Dziękujemy. Kategoria dwa tysiące.